Tego miejsca, wspaniałego Zamku Górków, pana starostę.
Panie prezydencie, szanowni państwo, mam zaszczyt i przyjemność powitać pana w progach historycznej siedziby władz naszego regionu. Jest to region słynący z tolerancji i gościnności przez dziesięciolecia i wieki. Także witamy dzisiaj zgodnie na schodach tego zamku, wspólnie i razem. Witamy w regionie, który coraz bardziej w Polsce i Europie słynie także z produkcji A G D, bo jesteśmy potęgą w tej dziedzinie. Witamy tłumnie, mimo, mimo nie najlepszej pogody. Panie prezydencie, życzymy udanego pobytu na ziemi szamotulskiej. Dziękuję.